Czołem! Witajcie w czwartym odcinku Podsumogrania, czyli specjalnego odcinka pograwędki, który dotyczy jakiegoś szczególnego, wyjątkowego wydarzenia związanego z branżą gier wideo. Ten odcinek zawdzięczacie inicjatywie Stop Destroying Video Games. Stop Destroying Video Games to projekt inicjatywy obywatelskiej, której celem jest zmuszenie wydawców gier do zapewnienia grywalności ich produktów po zakończeniu wsparcia. W skrócie, chodzi o walkę z procederem, z powodu którego po ustaniu wsparcia od twórców nasze gry, które zakupiliśmy w legalny sposób, stają się bezpowrotnie bezużyteczne. Dotyczy to na przykład przypadków, w których gry wymagają połączenia z serwerami, aby działać, także w trybie dla jednego gracza, co po ustaniu działalności serwerów sprawia, że rozgrywka nie jest dłużej możliwa. Najgłośniejszym przypadkiem tego typu z ostatnich lat jest The Crew, wydane przez Ubisoft. Tytułu nie można już kupić w żaden sposób, chyba że zdecydujemy się na kupno używanego egzemplarza. Ale i wtedy posłuży on najwyżej za dekorację na półce. Cała zawartość gry przepadła, gdyż Ubisoft zaprzestał wsparcia tytułu, wyłączył serwery i nie udostępnił graczom opcji gry w trybie offline. Przypomnę, że The Crew posiadało także kampanię dla jednego gracza, która także jest już niedostępna. Podobny los spotyka wiele gier i może spotkać kolejne. Dlatego inicjatywa Stop Destroying Video Games miałaby położyć temu kres, wymuszając na wydawcach udostępnienie sposobu, by nadal można było używać gier nawet pomimo zakończenia ich oficjalnego wsparcia. Jednak by ten projekt został zauważony i przedłożony przed Komisją Europejską, wymagane jest uzyskanie minimum 1 miliona podpisów oraz przekroczenie minimalnego progu głosów w przynajmniej 7 krajach. Dla Polski ten próg wynosi 37 tysięcy podpisów. W momencie nagrywania tego odcinka petycję podpisało 15 tysięcy osób, z czego ponad 2000 z Polski. Dlatego apeluję do Was, drodzy gracze, abyście podpisali petycję, a także udostępnili ją dalej na mediach społecznościowych, serwerach Discord, na których się udzielacie, a także na wszystkich innych miejscach. Linki do petycji, tekstu na Pograne o inicjatywie oraz wpisu na serwisie Twitter Radosława Dubisza, który aktywnie działa w sprawie szerzenia informacji o inicjatywie, znajdziecie w opisie odcinka. Także do dzieła i na razie!